Wayne, słyszy mnie pan?
Mów.
Czy ja nie mogę mieć prywatnego życia?
Nie w tym interesie.
Czy pan tego nie robi umyślnie? Czy to nie pan powinien się tym zająć?
Mam swoją robotę.
A można wiedzieć jaką?
Zauważyłem na biurku Powersa raport o ciekawej treści. Okazuje się, że on i Foxteca działają w tej samej branży. Rząd buduje na Księżycu stacje i firmy walczą o kontrakt.
I oczywiście Powers stosuje sabotaż.
Póki go nie powstrzymamy, masz być aniołem stróżem Foxteki. Co tam widzisz?
Jakieś świąteczne fajerwerki. Chyba w ich biurze. Wchodzę.
McGinnis, uciekaj!
Tylko się trochę rozejrzę.
Powiedziałem uciekaj, słyszysz?
Zaraz, jeszcze... O! O! Co to za ohyda? Mógł mnie pan przynajmniej uprzedzić, że to coś tam będzie.
Czasem trzeba improwizować.
Jasne. Pan z niejednym miał do czynienia, ale ja jestem w tym nowy. Nie znam tych pańskich cudaków.
To już przeszłość. Ta ma na imię Inka i jest zawodową sabotażystką. Interpol od dawna ją ściga. Najwyraźniej pracuje teraz dla Powersa.
Kim ona jest?
Efektem działania mutagenicznego szczegółów nie podano.
Więc jak ją pokonać?
Trzeba improwizować, chłopcze.
Lubię takie odlotowe numery!
Jak najmniej ruchów. Kostium steruje za ciebie.
Juhu!
Możesz nie szarżować?
Przepraszam.
Potrącę ci z pensji, jak go zarysujesz.